Ogień w moim sercu jeszcze nie zgasł do trzynastu lat latałam z uśmiechniętą buzią po niebie, tak, nagle niespodziewanie w wieku czternastu i piętnastu lat mój upadek wtedy na sam rok. Obojętne mi to wszystko, gdy nie umiem bez ciebie żyć. Samotność jeszcze nigdy tak nie bolała mnie. Potrafię pogodzić się z tym, że krótka roku to mój nowy dom, a może lepiej by mi było mieć na wieki trzynaście lat, gdybym teraz miała wybór, wybrałabym cofnąć i zatrzymać czas. Dopadła i mnie miłość, tonęłam w tym czarnym świecie przez depresję. Chciałam się słuchać zasad i pozostać nietykalną. To był tylko ten jeden moment, gdy poczułam, jak moje serce szybciej zabiło do niej. Przestań mnie straszyć, depresja mnie zabija. Ona potrafi to już bez życia, by mnie przywrócić do życia. Bym dla niej ciągle żyła. Och, ona sprawia, że jak najpiękniejszy kwiat w jej dłoniach rozkwitam, gdy brakowało mi nadziei, że moje życie jeszcze może na dobre zmienić. Ona podarowała mi nadzieję w słowie kocham cię. Wiesiło me serce, teraz czuję, jak ma serce pęka, pęka, cały świat jest bez znaczenia. W słowach i tekstach napisanych szukam mego ukojenia, zanim następne słowo napiszę, ocean łez wyrywam. Nie ma szans na happy end, już w nic nie wierzę. Niebo to mój dom i zdania nie zmienię. Pytasz się mnie, czy żałuję, że ciebie wybrałam, że cię pokochałam. Nie, nie żałuję, wolę umierać z miłości niż żyć bez niej. Nie żałuję, że tobie muzyka, music serce oddałam. Żałuję tylko, że mnie skrzywdzono. Nie, pamięć nie da się wymazać. Zostałam stworzona do bycia dobrą, by świat na dobro zmieniać. Zostałam wybrana, czy żałuję, że odeszłaś tak świadomie. Bez ciebie, kochanie, umiera moje serce. Czy czekam, byś ty mnie powróciła tak? Wiesz o tym, moja droga, jak mocno cię kocham. Czy to była wina ich, czy moja? Nie mi to osądzać, niech się dzieje wola Boża. Podłoniło też mają uczucia. Potrzebują miłości, by ich serce biło dla kogoś. Kto mnie zniszczył.
Wolne, gdy kochają naprawdę, a suka łza płacz. Podłe anioły tęsknią za tym, kogo kochają. Czują żal, że jest skrzywdzona, są samotne, nieosiągalne dla innych. Wieczne poświęcenie jak jedna łza. Może kiedyś powrócisz. Z niedowierzaniem czekam ten dzień. Właśnie ten uśmiech twarzy mej, która pojawi się, gdy pójdę do nieba i tam spotkamy się. Może jestem twoją reinkarnacją, nowoczesną tobą lub będę inną dziewczyną w przyszłym życiu, kto wie, na pewno ja nie. Dla takich jak ja już podłych aniołów nie ma żadnych szans, by dożyły jądra, bo wybrała miłość do niej, na wieczność w mym sercu zamieszkała. Pusta jak stal ta kość, wieczne życie w niespełnionych marzeniach. Ona mój świat nowo buduje, może i mam w sercu żal do tego złego świata. Może kiedyś ty poczujesz, piękna kobieta, to co ja ciebie czuję, czy spotkamy się znów, czy to, co nas połączyło, nasza szczera miłość już stracona, bo żadna krzywda mnie do tego nie przekona mnie, ja się nie poddam. Brak mi z tobą najpiękniejszych chwil, miłosnych wspomnień, a ty, kochanie, na moment przyjdź do mnie. Życie jak poemat i opera pisze scenariusze dla nas z różnych bajek, gdzie nas nie ma, to żadno mi życie było dla tego świata złym wyborem, a teraz zarażam wszystkich moim dobrem. Serce bije puk, puk, łza zimna jak lód, niechciana zemsta Lavendera bunt. A może jest i dla mnie nadzieja, że to po tej całej miłości muzyki music się pozbieram. Zaszyj mi stracone miejsce nicią i niech mnie nigdy więcej nie skrzywdza. Czy szansa na odkupienie istnieje, czy Bóg mi wybaczy i spotka muzykę music w niebie? Panie Boże, chcę spróbować jakoś się przez ten wyrok odkupić jeszcze, że i obiecuję, że przy muzyce music zacząć od nowa wspólne życie budować. Zachowam dystans, żadnych łap. A wy, producenci, ludzie, czy to w ogóle ma jakiś sens? Ta piosenka jest prawdziwa, tak jak moja miłość do ciebie, Bóg. Jeden wie, co prawdą, co fikcją, co ziemię ma, co jest niebem. Podłe anioły też mają Ludzie potrzebują miłości, by ich serce biły dla kogoś. Są niezniszczalne, gdy kochają naprawdę. Suka łza, płacz, padły anioły. Tęsknią za tym, kogo kochają, czują żal, że ich skrzywdzono, są samotne, nieosiągalne dla innych. Wieczne poświęcenie jak jedna łza.